Witajcie. Ocean jest niesamowicie pięknym miejscem, zamieszkanym przez niezwykłe stworzenia. Jednak należy pamiętać, że stanowi on część natury, a ta z kolei nie może istnieć niezależnie od brutalności i walki o przetrwanie. Ocean to również bardzo niebezpieczne miejsce. Od czasu do czasu lazurowy kolor wody zmienia się w krwistoczerwony. Jednym z głównych niebezpieczeństw, które czyhają w podwodnym świecie, jest pewien czarno-biały drapieżnik – orka. Orkami nazywane są mięsożerne ssaki morskie, jedyni przedstawiciele rodzaju orek, które należą do rodziny delfinowatych i rządu waleni. Choć pływają one w wodach całego Oceanu Światowego, najczęściej można je zobaczyć w tropikach, a najrzadziej w zimnych i umiarkowanych szerokościach geograficznych. Orki to przepiękne stworzenia i mało kto uważa je za niebezpieczne. Jednak są one największymi i jednymi z najsilniejszych drapieżników w oceanie. Mają duże płaskie głowy oraz olbrzymie paszcze z potężnymi mięśniami żującymi, dzięki którym posiadają silny zgryz. W paszczy znajdują się 44 masywne zęby o długości około 13 cm każdy. Co zaś się tyczy wzroku, tak jak i u większości mieszkańców podwodnego świata jest on słaby. Jednak orki nadrabiają doskonałym słuchem, dzięki czemu są w stanie wykryć ofiarę nawet na bardzo dużej głębokości. Za rozpoznawanie dźwięków odpowiada u nich organ znajdujący się na czole, który służy im za echolokator. Cechą charakterystyczną orek jest czarno-biały kolor. Kształt i kolor plam jest inny u każdego drapieżnika, dzięki czemu ludzie są w stanie odróżnić od siebie poszczególne osobniki. Orka to bardzo żarłoczne stworzenie. Dziennie spożywa od 50 do 150 kg jedzenia. Mówiąc o tych drapieżnikach, należy wziąć pod uwagę, że dzieli się je na osiadłe i wędrowne. Przedstawiciele pierwszej grupy nastawione są bardziej pokojowo i odżywiają się głównie rybami. Natomiast te należące do drugiej grupy są krwiożercami i polują na morskie ssaki. Z tego to powodu zostały nazwane wielorybami zabójcami. Co ciekawe, orki nie pogardzą nawet pingwinami czy fokami. Aby je pożreć, muszą jednak działać zespołowo. W tym celu synchronicznie tworzą fale, aby zmusić do upadku swoją jeszcze żywą ofiarę lub rozbić lód. Choć to zdumiewające, to ma się wrażenie, że orki lubią po prostu zabijać, ponieważ popychają fokę z jednej strony kry tak, aby wpadła ona do paszczy krewniaka znajdującego się po drugiej stronie.
Nikt nie gra tutaj do swojej bramki. Nie spiesząc się, ssaki pływają wokół kry, na której znalazła schronienie foka, a aby się upewnić, że ofiara nie planuje ucieczki, wynurzają pysk z wody i tworzą duże fale, aby zepchnąć biedaka z lodu. Na tych kadrach foka była bliska zwycięstwa. Patrząc na polujące orki, nie można nie zachwycić się ich spokojem i opanowaniem. Gdy jedna z nich nie jest w stanie schwytać ofiary, pozostałe ruszają jej na pomoc. Jak widzimy, orki nie zamierzają cały dzień szukać pokarmu i postanowiły zaatakować wieloryba grenlandzkiego. Mimo że jest od nich o wiele większy, to mu raczej nie pomoże, gdyż orek jest więcej i są one o wiele szybsze. Jednak ataki okazały się bezskuteczne i ich plan spalił na panewce. Tu z kolei stado orek zaatakowało pływacza szarego. Na filmie doskonale widać, iż tym razem są one o wiele bardziej zawzięte. Działają szybko i agresywnie, nacierając na pływacza z ogromną prędkością. Chwytają go szczękami. Jak się okazuje, są dwa wieloryby, duży i malutki. Orki atakują oba naraz i choć ich ofiary próbują odpłynąć, to są one szybsze i silniejsze. To już nie jest bitwa, a totalna dominacja drapieżnika nad ofiarą. Na ryby orki polują w stadach liczących od 5 do 15 osobników. Poruszają się wówczas w równych szeregach z prędkością 5 km na godzinę. Podczas ataku te ssaki zachowują się niezwykle cicho, gdyż ich działanie jest na tyle dobrze skoordynowane, że każdy drapieżnik doskonale wie, co ma robić. Orki, zaganiając ławicę ryb do brzegu lub okrążając ją ze wszystkich stron, sprawiają, że tworzy ona zbitą grupę. Gdy już osiągną swój cel, osobniki po kolei nurkują w głąb ławicy i ogłuszają swoją zdobycz uderzeniami ogona. Taka spójność działań nie jest wcale zaskakująca, gdyż rodzice od najmłodszych lat uczą swoje młode polowania. Jednak to wszystko nie pokazuje, że orki są okrutnymi i złymi stworzeniami. Po prostu w taki sposób zostały stworzone przez naturę i tylko dzięki takiemu zachowaniu zdołają przetrwać. Orki nie wszystkie, ale te rybożerne, zamieszkujące Ocean Spokojny, tworzą matriarchalne stada, czyli zakładają rodziny oparte na pokrewieństwie ze strony matki. Ponieważ ssaki te żyją długo, samice mogą żyć do 90 lat. Ich rodzina składa się z kilku pokoleń. Samicy, jej dzieci, dzieci jej córki, czyli wnucząt, a nawet pra- i praprawnuków.
Co ciekawe, w rodzinie matriarchalnej znajdują się nie tylko samice, ale i samce, które nie łączą się ze swoimi krewnymi, a szukają partnera podczas spotkań z innymi stadami, choć po wszystkim i tak wracają do swoich matek. Wynika z tego, że samce w danej rodzinie nigdy nie są ojcami, a wyłącznie synami, braćmi i wujami, a ich dzieci żyją w innym stadzie i nigdy nie mogą zobaczyć swojej latorośli. Orki komunikują się za pomocą osobliwego języka, który składa się z określonej liczby i rodzajów powtarzających się dźwięków, które nie ulegają zmianie przez długi czas. Co fascynujące, każde stado posiada własny język. Każda rodzina orek ma własny dialekt, czyli zestaw gwizdów. W przeciwieństwie do większości innych ssaków, np. kotów czy psów, które posiadają wrodzoną umiejętność komunikowania się, czyli przekazywaną genetycznie, orki, tak jak i ludzie, muszą się nauczyć swojego dialektu. I tak na przykład, jeśli kot będzie dorastał wśród psów i nigdy nie usłyszy ani jednego kociego dźwięku, to i tak będzie miauczeć, a nie szczekać jak pies. Z kolei młode orek będą wydawać tylko te dźwięki, które będą słyszeć u członków swojej rodziny. Jeśli chodzi o rozmnażanie, mało wiemy na ten temat. O orkach wiadomo tylko, że dojrzałość płciową osiągają w wieku 12-14 lat i są płodne średnio raz na 3 lata. Tak jak już wspomniałem wcześniej, orki unikają wiązania się z osobnikami blisko spokrewnionymi, dlatego do kojarzenia się w pary dochodzi tylko w sytuacji łączenia się kilku stad w jedno, na przykład w czasie polowania. Pomimo iż panuje przekonanie, że największe delfinowate mogą zabić człowieka, ten pogląd nie jest do końca prawdziwy, jeśli chodzi o orki, gdyż nigdy nie odnotowano przypadku zjedzenia człowieka przez tego ssaka. Atakując jednego człowieka, orka pewnie dałaby sobie z nim radę, ale będąc wysoko rozwiniętym stworzeniem, te drapieżniki rozumieją niebezpieczeństwo, jakie im grozi z jego strony. I wcale nie chodzi tutaj o przewagę siłową, ale umysłową. I dlatego atakują człowieka bardzo rzadko. Na przestrzeni ostatnich 20 lat znany jest tylko jeden przypadek napadnięcia orki na surfera, jednak ten mężczyzna przeżył, choć niestety stracił nogę. Niestety ludzie stanowią dużo większe zagrożenie dla tych pięknych ssaków, gdyż łapią je dla rozrywki mas. W ostatnim czasie szczególną popularnością cieszą się show z udziałem orek, w których występują one w roli gwiazd.
Drapieżniki te są bardzo mądre, łatwo się je tresuje, lecz co dziwne, żyjąc w niewoli są dosyć pokojowo nastawione do tych zwierząt, na które na wolności polują. Niewola bardzo negatywnie wpływa na ich stan. Orki często chorują z powodu biernego trybu życia, stają się otyłe, a u samców wygina się na bok płetwa grzbietowa. A na dziś to już wszystko. Udostępnijcie wideo znajomym i dajcie kciuka w górę. Do usłyszenia.